Absolutnie ciekawa historia wydarzyła się tutaj w Niemczech 1 maja i w dniach następujących, gdy niemiecki emeryt został oskarżony o to, że wywiesił flagę narodową na własnym balkonie. A było to tak, 1 maja odbywały się w Berlinie manifestacje pierwszomajowe. Rozmaite ugrupowania zgłosiły manifestacje, wśród nich ugrupowanie Rewolucjoniści 1 maja. Jak pisze niemiecka prasa, lewicowo-ekstremistyczne ugrupowanie. No i ci panowie i panie z ugrupowania szli przez Berlin, przez dzielnicę Neukölln i w tej dzielnicy mieszkał również nasz 87-letni emeryt Joachim D. Gdy zobaczył całą tą ekipę maszerującą, stwierdził, że wywiesi flagę, więc wyszedł na balkon, trzymał w rękach niemiecką flagę narodową, pomachiwał tą flagą. No, chyba się to nie spodobało rewolucjonistom, ponieważ jeden z rewolucjonistów wrzucił na balkon Joachima D. petardę, która tam wybuchła. Joachim się wystrzelił, tego rewolucjonistę bardzo szybko namierzyła policja stojąca na ulicy. Aresztowano go, oskarżono go o tak zwany Körperverletzung, czyli uszkodzenie ciała. Nie wiem dokładnie, czy uszkodzono ciało tego emeryta, czy też zamierzał ktoś uszkodzić. Tak czy owak 36-letniego rewolucjonistę aresztowano, ale to, co było dalej, to było jeszcze ciekawsze. A mianowicie, jak się następnego dnia obudził i wyszedł na ulicę nasz emeryt z flagą, no tym razem chyba bez flagi, to się okazało, że przed jego berlińską kamienicą, przed jego domem na ulicy jest napis: tu mieszka na pierwszym piętrze i jeszcze kilka innych bardzo nieładnych pogróżek. Także dowiedział się, że jest na właśnie za to, że trzymał w rękach narodową flagę i okazało się, że policja oskarżyła go o to, że w ogóle tą flagę narodową trzymał w rękach. Okazało się, czego ja też nie wiedziałem, że w Niemczech są dwie flagi narodowe. Jedna flaga to jest ta zwykła trzykolorowa flaga i tą flagę może sobie używać każdy jak chce, no może nie jak chce, ale każdy może sobie ją wywieszać. A jest jeszcze druga flaga, to jest tak zwana flaga służbowa Bundesrepubliki i ta flaga ma na środku namalowane jeszcze godło państwowe. Więc flaga z godłem państwowym podlega specjalnym tutaj przepisom. I nie można jej sobie po prostu wywieszać jak się chce. Trzeba mieć na to zezwolenie albo być instytucją państwową, która może wywieszać taką flagę. W związku z czym bardzo szybko się okazało, że emeryt Joachim D., wywieszając flagę z godłem, czy też trzymając ją na własnym balkonie dnia 1 maja na manifestacji rewolucjonistów 1 maja, naruszył takowy przepis i podlega karze. Policja sprawdza, czy rzeczywiście ten przepis został naruszony.
Na szczęście dla Joachima D. okazało się, że ta flaga, którą on trzymał, to godło było zakończone takim dzióbkiem, a na wzorcu flagi służbowej państwowej godło nie jest zakończone dzióbkiem, tylko jest po prostu półkolistym. W związku z czym zastanawiają się teraz mądrzy ludzie, czy flaga, którą wywiesił, czy też trzymał w rękach Joachim D., była rzeczywiście zgodna z wzorcem flagi służbowej i czy rzeczywiście podpada również pod flagę służbową. Tego nie wiadomo, jeszcze to nie zostało rozstrzygnięte. Niewątpliwie policja powiedziała, że w takiej sytuacji to już nie jest zadanie dla policji, tylko dla wyższych służb. Czy sprawa trafi do sądu, zobaczymy. Jak trafi do sądu, to sąd będzie musiał rozstrzygnąć, czy rzeczywiście jest to flaga służbowa Bundesrepubliki, czy ten dzióbek albo zaoblenie na dole robi różnicę i ta flaga już nie jest flagą służbową Bundesrepubliki, mimo że, jakby nie patrzeć, na środku tej flagi było godło. A wy jak sądzicie? Ja tego nie chcę komentować wszystkiego. Jak sądzicie? Czy jest to flaga służbowa, czy nie jest? Czy emeryt miał prawo wywieszać? Znaczy prawa nie miał. Czy powinien był wychodzić z tą flagą służbową, czy powinien raczej kupić w sklepie flagę bez godła? Czy rewolucjoniści 1 maja powinni oskarżyć emeryta o bycie na za to, że stał z flagą? I czy powinni w niego rzucać petardami, a czy w ogóle on powinien wychodzić na ten balkon, a czy w ogóle powinien tam mieszkać, no nie wiem. Taka to historia. Napiszcie w komentarzach, co myślicie, <laughs> bo ja sam nie wiem, co mam na ten temat myśleć. Listek Elf.